Cześć, witam Was na moim kanale. Mam dla Was konkurs, ale o tym później. A na tą chwilę pokażę Wam, bo kupiłem kamerkę do samochodu. Kamerka wygląda tak, nagrywa w jakości Full HD. Do tego mamy kamerę cofania, to wszystko jest połączone razem. Już wyjąłem to z opakowania. Także słuchajcie, ja biorę się za montaż i oglądajcie filmik do końca, jak chcecie oczywiście. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia lajka w górę, do komentowania, a później powiem Wam, co wymyśliłem za konkurs i co trzeba zrobić. Ja w zasadzie praktycznie nic, ale dla Was to jest nic. Mi to na pewno pomoże trochę w budowaniu mojego kanału. <clears throat> Także subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, a ja będę starał się coś dla Was wymyślać.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you fade away.
Dobra, zdecydowałem się, że przykręcę tą kamerkę tylną do lampy normalnie, na jakieś krótkie wkręciki, bo tutaj nie widzę lepszego rozwiązania, więc...
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Dobra, zobaczcie, zrobiłem tutaj dziurę.
Set me free.
Przełożyłem tutaj z drugiej strony ten kabelek. Tu zaczepiłem i spróbuję to wyciągnąć teraz tam. O, ładnie idzie już całość. Sorry, że tak z ręki nagrywam. Tu mam praktycznie już wszystko. Teraz muszę to odgiąć. I tam pociągnę.
Zobaczcie, tak sobie radzę, że najpierw tutaj przeciągnąłem zwykły kabelek, teraz to przeciągam, o. Tam z tyłu już przeszło. I teraz to pójdzie tutaj i wyjdzie mi tam, nie? Tutaj musiałem rozpiąć to i tak to jest do wyrzucenia, więc tylko ta podsufitka zostaje, która i tak będzie do przerobienia. Teraz muszę sobie poradzić z tym kabelkiem, żeby włożyć go tu, lekko odchylić podsufitkę i przeciągnąć go, żeby wyszedł mi tutaj. Jak on mi tu wyjdzie, to wtedy ładnie razem z tym kabelkiem, za lusterkiem nie będzie tego widać. Więc dajcie mi sekundę. Nie mogę teraz, no może spróbuję statyw postawić. Także to mam przełożone. Aha, w międzyczasie wyczyściłem kartę. Tu już mam przełożone, tu już mam podpięte, słuchajcie. Tam sobie włożyłem w gniazdo ten do przełącznik. I teraz Wam pokażę, jak włączam. O, teraz załącza się kamerka i już widać to, co jest z przodu. Nie, tutaj jest, gdzie to jest ten przycisk? O, teraz widzicie to, co jest z tyłu. Teraz widzę z przodu i z tyłu. O, bardzo słabo tu widać. O, zobaczcie, teraz widać asfalt. Znaczy nie asfalt, tylko kostkę. Także tak to wygląda. Przełączam. O, pół na pół. Tylko przód, tylko tył, albo przód i tył. Także cały czas. I tam sobie już dostosuję. Zobaczę, jak potrzebne przyczepę, jak to będzie. Także robota jest zrobiona. Tam już mam wszystko przeciągnięte. Słuchajcie, tutaj nie wpinam tego, bo w następnym filmiku całkowicie to zdemontujemy. Czyli prawdopodobnie następny filmik będzie z demontażu tej całej zabudowy. Jak mówiłem wcześniej, okna już nie ma, okno wycięliśmy, także nie będę się martwił, że rozwalę to okno czy coś. To okno jest sobie zawinięte w koc i będzie, może ktoś będzie potrzebował tą zabudowę. Mówiłem o konkursie. Robię konkurs, słuchajcie, do 5 grudnia. Każdy, kto jest subskrybentem lub będzie subskrybował ten kanał, Polubi filmik, może udostępni go i w komentarzu napisze, jaki przebieg ma ten samochód, weźmie udział w losowaniu takiej kamerki. Jak to zrobimy? Na pewno tylko osoby, te, które skomentują filmiki, w komentarzu właśnie napiszą ten przebieg. Przebieg podałem w filmiku, w którym przedstawiam busa, czyli dwa filmiki temu, 2 tygodnie wcześniej, trzy w zasadzie, bo w tamtym tygodniu był filmik z malowania, tydzień wcześniej był z Subaru i wcześniej był właśnie z przedstawienia Vito. Tam powiedziałem, że kupiłem Vito i miał 550 tysięcy przebiegu. Tak, 550 i później ten przebieg wzrósł. I tam powiedziałem, że ma około tyle i tyle. Wystarczy, jak napiszecie w komentarzu to, co powiedziałem, czyli około tyle i tyle. Obejrzyjcie te filmiki, czy tamten filmik. Nie jest to na początku, gdzieś tam w środku, nie powiem też dokładnie w której minucie, bez sensu by to było. Subskrybujcie, w komentarzu napiszcie, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie. I do 5 grudnia wszyscy, którzy napiszą w komentarzu, wezmą udział w losowaniu. Jeszcze się zastanawiam, jak przeprowadzę to losowanie, ale na pewno je przeprowadzę. Dlaczego 5 grudnia? 5 grudnia dlatego, żebym mógł kupić i wysłać tą kamerkę. Taka sama będzie, że, znaczy nie wiem, czy dokładnie będzie wyglądała tak samo, bo tych kamerek jest dosyć sporo. Postaram się kupić taką samą z tyłu, tak żeby też nagrywała z tyłu, tak żeby wam pokazywała z tyłu, nagrywała głos tak jak tutaj. Przede wszystkim co chcę zrobić, to chcę zrobić tak, że jak wyślę, to żeby ta kamerka dotarła do was na święta. To będzie taki mój prezent bożonarodzeniowy dla kogoś z was, kogoś, kto subskrybuje ten kanał, kogoś, kto polubi filmik, udostępni i będzie dalej. Na pewno w przyszłości coś tam jeszcze będę dorzucał, jakieś tam gadżety czy coś, zobaczymy. Ogólnie jak się dobrze kanał rozwinie, to mam pomysły, żeby sprawić fajne przyjemności dla moich widzów. Wiem, może nie nagrywam jeszcze tego tak w miarę dobrze, ale cały czas się też tego uczę.
Jak tu zrobić i tak dalej. Prawdopodobnie będę musiał zainwestować w jakiś dobry sprzęt, to znaczy jakąś kamerkę typowo do nagrywania, coś a la GoPro albo coś takiego, ale to później. Czyli subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie, czy tam dajcie kciuka w górę, wszystko jedno, jak to się nazywa, i czekam na wasze komentarze, czekam, żeby wysłać komuś tą kamerkę i zrobić świetny prezent na tegoroczne Boże Narodzenie. Także chciałbym, żeby ktoś, kto dostanie też tą kamerkę, przysłał mi chociaż zdjęcie, co można będzie wrzucić na YouTube'a i pokazać, że ktoś już dostał tą kamerkę, albo nagra krótki film. Cześć, dostałem kamerkę, dzięki, na razie, cześć. Coś takiego, cokolwiek, nie? Ja się z wami żegnam, kamerka działa, to jest przeprowadzone. Następny krok to montaż tej obleśnej podsufitki, znaczy, jeżeli można to nazwać, ja już mam tą podsufitkę docelową w Polsce niestety jeszcze. Zastanawiam się, jak to wszystko przywieźć, ale tak jak widzieliście już tutaj na pace fotel, kanapa do tyłu jest, wszystko praktycznie jest kupione. Trzeba tylko znaleźć chwilę czasu i zamontować. Jeszcze pracuję cały czas, a pracuję po 12 godzin, czasami po 13, 14, więc no niestety, żeby robić te projekty dla Was, żeby pokazywać to, jak to auto się zmienia, no z czegoś muszę się utrzymywać. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Słuchajcie, zapomniałem Wam powiedzieć najważniejszego. Ten czerwony kabelek, który tam wychodzi z tyłu przy tej kamerce, co jest cofania, jest do podłączenia pod światła wstecznego. W momencie zapalenia świateł wstecznych ta kamerka sama się przerzuca na tryb wstecznego. Ja jeszcze tego nie podłączyłem, już się ściemniło dzisiaj, więc zrobię to przy okazji i pokażę Wam w następnym filmiku. Tam gdzieś dorzucę w komentarzu, w którym filmiku to będzie. Może właśnie za tydzień, jak będę demontował tą zabudowę. Także trzymajcie się, cześć!